Sobie. Dobra, jedziemy. Szykujemy wam coś specjalnego. Silnik czołgowy. I mamy do niego pulpit. Pyk. I ktoś prawdopodobnie, jeśli nie będzie żadnych problemów, to ktoś przekręci kluczyk i odpali ten sprzęt. Takie projekty właśnie w muzeum w Bornem Sulinowie. To jest silnik czołgowy na takiej stacjonarnej podstawie. To był jakiś agregat. Tego już nosi. Grzesio już nosi. Grzesiu mówi: wszędzie dojście, nie? Nie trzeba się...
Kusy i koniec, zostanie bańka z góry i pali.
Ja. Widzisz, Grzesiu mówi, nie ma pod czym się kłaść, to lipa. <laughs> No dobra. Także każdy rok Dni Czołgisty w Bornem Sulinowie to jest coś nowego. Także zapraszam, 27-29 czerwiec. Będzie się działo.